Na lotnisku w Chinach nielegalny handlarz zwierząt postanowił podjąć ogromne ryzyko. Jego plan polegał na przemyceniu młodego tygrysa, którego zdobył na czarnym rynku. Wiedział, że przemycenie tak rzadkiego i niebezpiecznego zwierzęcia wiąże się z ogromnym ryzykiem, ale zyski były zbyt kuszące, by się zatrzymać. Po umieszczeniu walizki w skanerze RTG pracownicy szybko zauważyli coś nietypowego. Obraz ukazał nie tylko zwykłe przedmioty, ale także niecodzienny kształt, który przypominał zwierzę. Gdy walizka została otwarta, na światło dzienne wyszedł przerażający widok. Młody tygrys, który zdezorientowany i przestraszony próbował się uwolnić. Funkcjonariusze niezwłocznie wezwali specjalistów od ochrony zwierząt, a mężczyzna został natychmiast aresztowany. W trakcie śledztwa okazało się, że mężczyzna był częścią większej siatki przemytniczej, która zajmowała się handlem dzikimi zwierzętami. Ostatecznie został skazany na długą karę pozbawienia wolności oraz wysoką grzywnę. Młody tygrys po odpowiedniej opiece weterynacyjnej został przekazany do rezerwatu, gdzie miał szansę na zdrowe życie w naturalnym środowisku. Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was coś absolutnie niesamowitego. Przegląd najdziwniejszych, najbardziej szokujących i wręcz niewiarygodnych sytuacji, które wydarzyły się na lotniskach na całym świecie. Także zapraszam do oglądania. Podczas kontroli materac został poddany standardowej kontroli bezpieczeństwa. Pracownicy zauważyli, że jest on nietypowo ciężki. Skanowanie rentgenowskie pokazało coś, co było niemożliwe do zignorowania. Zarys ludzkiego ciała w środku materaca. Mężczyzna podczas kontroli bezpieczeństwa starał się zachować spokój, unikając niepotrzebnych pytań. W jego umyśle wciąż tliły się wątpliwości, ale pewność siebie zyskał, gdy zauważył, że inspektorzy są zajęci innymi pasażerami. Jednak tuż przed odprawą jego bagaż przeszedł przez skaner RTG. Obraz wyraźnie wskazał na niebezpieczne przedmioty. Zanim zdążył zareagować, został zatrzymany przez służby celne. Jego plany legły w gruzach, a marzenia o szybkim zysku przerodziły się w rzeczywistość. Areszt, przesłuchania i poważne oskarżenia. Stewardesa, która podchodzi do demonstracji kamizelki ratunkowej z wyjątkowym poczuciem humoru i lekkością, aby przyciągnąć uwagę pasażerów. Zamiast standardowych mechanicznych ruchów zaczyna pokaz w stylu kabaretu.
When exiting the aircraft, pull down on the red tab at the bottom of the vest to inflate.
The vest can also be inflated by blowing into the tube located at shoulder level.
Mężczyzna, który próbował przemycić iPhony, przylepiając je taśmą do ciała. Został zatrzymany przez służby celne, a jego działania zwróciły uwagę na problemy związane z przemytami elektronicznymi i rosnącym popytem na nowoczesne urządzenia. W takich sytuacjach przemytnicy narażają się nie tylko na konsekwencje prawne, ale także na poważne ryzyko zdrowotne. Holownik, którym zazwyczaj przemieszcza się takie samoloty po płycie lotniska, był w tym czasie uszkodzony, więc pracownicy lotniska postanowili działać. Dobra praca zespołowa i determinacja pracowników naziemnych. Już na początku, po umieszczeniu bagażu w skanerze RTG, kontrolerzy zauważyli nietypowy kształt, który przyciągnął ich uwagę. Funkcjonariusze poprosili kobietę o otwarcie walizki. Gdy zaczęli przeszukiwać jej rzeczy, ich oczy szeroko się otworzyły, gdy natknęli się na ludzką czaszkę. Kobieta poczuła, jak serce jej staje, wiedziała, że znalazła się w kłopotach. Funkcjonariusze natychmiast wezwali specjalistów, aby ocenić sytuację. Kobieta została skazana na karę pozbawienia wolności oraz grzywnę. Są to bardzo rzadkie rzeczy, które niestety mają miejsce na świecie. Pewna kobieta próbowała przemycić węże przez kontrolę na lotnisku, lecz zakończyło się to zaskakującym odkryciem przez służby ochrony. Pracownicy ochrony zauważyli, że jej bagaż ręczny wydawał się nieco wypukły, co wzbudziło ich uwagę. Podczas skanowania bagażu obsługa była zszokowana. Kobieta twierdziła, że to pamiątki przyrodnicze z jej podróży. Jednak liczba i rodzaj zwierząt wskazywały na coś więcej. Były to egzotyczne węże, rzadkie gatunki, które są sprzedawane za wysokie ceny. Samolot, który rozpoczął procedurę uruchamiania silników. Pracownik chyba był za bardzo zajęty swoimi zadaniami, że nie zauważył, że znalazł się zbyt blisko wlotu powietrza. Na międzynarodowym lotnisku w małym mieście panowała spokojna atmosfera, kiedy do terminalu weszła Marta, entuzjastka filmów grozy i kolekcjonowania rekwizytów.
Tym razem postanowiła zabrać ze sobą swoją nową zdobycz. Ogromną lalkę zombie, którą znalazła na targach kolekcjonerskich. Funkcjonariusze spojrzeli na siebie z niepewnością, nie wiedząc, co to dokładnie jest. Marta wyjaśniła, że to tylko rekwizyt, który ma być częścią jej kolekcji. Pracownicy, choć zaskoczeni, zrozumieli, że nie stanowi ona zagrożenia. Mimo że sytuacja na chwilę wstrzymała ruch w terminalu, Marta wróciła do domu z cennym doświadczeniem. Na zdjęciu znajduje się kobieta, która przechodzi kontrolę bezpieczeństwa na lotnisku. Stoi ona przed bramką wykrywającą metal i jest przeszukiwana przez funkcjonariusza ochrony. Po prawej stronie znajduje się zdjęcie rentgenowskie, które wskazuje na kształt granata w okolicach biodra kobiety. Sytuacja natychmiast wzbudziła alarm. Personel lotniska szybko zabezpieczył teren, a kobieta została odizolowana od reszty pasażerów. Lecz po dokładnej analizie okazało się, że granat był jedynie metalowym akcesorium modowym przypiętym do pasa jeansów. W tym przypadku kobieta miała przy sobie kilka toreb z żywymi rybami, które były ukryte w jej bagażu. Przemycanie żywych ryb jest nielegalnym działaniem w wielu krajach, ze względu na przepisy dotyczące ochrony środowiska i zwierząt. Mężczyzna, który nie znalazł najlepszego miejsca na przemycenie czegoś. I kto by pomyślał, że podróżowanie może wiązać się z takimi niespodziankami. Dzięki tym historiom wiemy, że praca na lotnisku to nie tylko rutyna, czasami zdarzają się przypadki, które trudno wymazać z pamięci. Jeśli chcielibyście więcej takich materiałów, koniecznie dajcie znać to na dole w komentarzach. Zostawcie również suba i wciśnijcie dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. Dzięki, że byliście, ja was jeszcze zapraszam na Instagrama, Facebooka, Snapchata, wszystko macie na dole w opisie filmu. Wpadajcie na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych. Trzymajcie się na razie, piona!